Witam na kanale Ograć Bukmachera. Wczorajszy kupon oczywiście musiał ktoś zawalić i to był Real Madryt. Co on zrobił w tym meczu? Wygrywał. Najpierw czerwona kartka, potem strzelili gola. Potem remis, ok. No ale pod koniec meczu jeszcze oddali inicjatywę. W ogóle cały mecz to Levante prowadziło grę. Ja nie wiem, jak to możliwe. Levante ani razu nie wygrało na wyjeździe w tym sezonie, ale co? Z Realem musiał zwyciężyć. No trudno. Dzisiaj gramy kupon numer 27. Gramy o 490 zł. Wybrałem trzy zdarzenia. Jak zwykle. Pierwszym jest West Ham z Liverpoolem. Tu wybrałem, że Liverpool wygra lub zremisuje i będą dwa gole. Myślę, że to jest bardzo ciekawy typ i raczej pewniak. Liverpool sam tu naładuje bramek. Ostatnio rozgromił Tottenham 3-1. Chociaż przegrywali 1-0, to potem strzelili 3. Myślę, że to jest... Znaczy nie, przepraszam. Spalony wtedy był dla Tottenhamu. Liverpool strzelił pod koniec pierwszej połowy, a potem w drugiej Tottenham strzelił omyłeczka. Ale Liverpool i tak rozgromił Tottenham, takiego silnego rywala. Myślę, że z West Hamem nie będzie miał problemu. Następne spotkanie jest to Brighton z Tottenhamem właśnie. Tottenham też potrafi grać. Liverpoolem wiadomo, no to nie jest łatwo. Brighton, jak to Brighton, myślę, że też może ukuć Tottenham. Tottenham nie, no, oczywiście ma dobrą defensywę, ale Liverpool pokazał, że potrafi rozłożyć Tottenham na czynniki pierwsze. Brighton na pewno też zrobi research tego meczu i także postawi się Tottenhamowi. Liczę tutaj na dwie bramki. Kurs bardzo fajny jak na dwie bramki, bo aż 1,37 w meczu Tottenhamu, a Tottenham wiadomo jaki ma atak, Son, Kane, nie tylko. Także myślę, że to jest bardzo ciekawy typ i myślę, że to jest bardzo realne. No i ostatni typ Napoli, jak zwykle ostatnio daje nam plusy, także znowu jego gramy. Ostatnio gromi rywali jak leci, strzela po 4-5 bramek i to do przerwy nawet. Także gram tutaj na bramkę do przerwy, kurs 1,25, wiadomo, żeby grać bez podatku. Trzy typy, myślę, że wszystkie realne. Tym razem mam nadzieję, że nie będzie wtopy. Wolę, widzicie, grać na bramki, bo kto wygra, to nie jest takie fajne. Tu myślę, że Liverpool jest bez problemu wygra, albo nawet zremisuje, ale będzie 1-1 chociaż. Ale ten Real wczoraj to wdupił, no faktycznie wszędzie mogłem grać na bramki, powyżej 2,5 by weszło, ale widzicie, tak to jest z tą bukmacherką. Jak grasz zwycięzców, to padają bramki i ktoś musi udupić, no trudno. No to stawka 200 zł do wygrania 490, także konkurs jak zwykle na kanale o 50 zł. Co trzeba zrobić? Wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w meczu West Ham z Liverpoolem. Kto wygra?
Oczywiście 50 zł. Także powodzenia i jak zwykle ogłoszenie od następnego weekendu mamy wspierającego i będzie on fundował konkursy. Także będzie łatwiej trafić, wystarczy kto będzie najbliżej minuty bramki, także i wynik meczu. Także dzięki i powodzenia, zieloności.